Tak będę musiał obok dupy trzymać, że z jego dupą będę na ty. Cześć moi drodzy, Killyox z tej strony. Jak widzicie, mam dla was Dark Soulsa trójeczkę i pogramy sobie w to razem. Co ciekawe, będzie to z perspektywy kompletnego Dark Soulsowego nooba, więc powinno być zabawnie. Stwórzmy nową grę, nową postać. Dark Soulsiki są ponoć trudne, przynajmniej z tego słyną.
Yes, indeed.
Oglądniemy sobie trochę bajeczki. Ja kompletnie nie znam fabuły Dark Soulsa, ani jedynki, ani dwójki, także
It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge.
też będę musiał to poznać. W ogóle gram na padzie. Podłączyłem sobie pada od PSA czwóreczki.
In venturing north,
Trochę się z tym namęczyłem, ale warto.
the pilgrims discover the truth of the old words.
Próbowałem na klawiaturze coś tam włączać, ale powiedzmy, że kamera trochę się trzęsła i źle by to wyglądało.
The fire fades,
Co tu zobaczymy?
and the lords go without thrones.
Jakaś pani, sexy laseczka sobie idzie oparta o inną laseczkę. <laughs> Ale plaskiem walnęła w piasek. No bo to piasek chyba. To co tak leży?
When the link of fire is threatened, the bell tolls,
Uderza w dzwon.
unearthing the old lords of Cinder from their graves.
Widzę dużo grobów, dużo szarości, dużo wysokich drzew.
Aldrich, Saint of the Deep,
Cholery nie wiem, co to jest. Ale tutaj, ale to wygląda, jakby ktoś się nawdychał dymu z ogniska i wsmarkał. Taka scenka.
Farron's Undead Legion, the Abyss Watchers,
Takie czarne fale z płami. Powoli powstają, trzymają klimat, panowie. Jej.
and the reclusive lord of the profaned capital,
Jej. Tutaj mamy jakiegoś dużego pana, Jorm the Gigant, ale jakoś tak niewyraźnie wygląda, twarzy mu nie widać.
Yhorm the Giant.
Zobaczymy, czy wielka rzeczywistość jest taka wielka.
Only in truth, the lords will abandon their thrones.
And the unkindled will rise.
Pani, do czego się pani modli? Bida i ruina wokół. Tak klęczy przed świeczkami i patrzy się nie wiadomo gdzie.
Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder.
Bez przyklęci.
And so it is that ash seeketh embers.
Kompletnie mi to nic nie mówi. No total. Nie mam pojęcia, czym to jest. Wiem tylko, że władcy jacyś, nie umarli jacyś, popiół dąży do żaru. Bardzo ładna zbroja, bardzo mi się podoba ten hełm. Błyszczy się gościu tak bardzo, że w zasadzie jeśli by potrzebował się przyglądnąć, to ma lustro na całym sobie. Gotowe twarze, Jezus Maria. Wygląda jak Dawid Podsiadło. Powaga. A, budowa ciała. No, niech zostanie standardowo, dar pogrzebowy. Ognisty klejnot. Brzmi ciekawie, ewentualnie bezpańskie dusze. Wezmę. Dusza kogoś, kto sypia u twego boku. Żona, co twoja dusza robi w grze? No dobra. Służy do zdobywania licznych dusz. Bierzemy to. Wiek młody, młody i pełen werwy. Nick nie wiem. Nie będę wymyślać, walniemy Killyox. Nawet pisanie mi nie wychodzi. Rzeczywiście ta gra jest trudna, nawet pisanie sprawia problem. Wigor. Statystyki za dużo mi nie mówią. Wigor, witalność, czym to się różni? Wytrzymałość, wytrzymałość, witalność, wigor. Kurde, blado. Dobrze. Dobra, przechodzimy dalej. Co tam? Będziemy... A nie, chwila, jakie są klasy? Rycerz, najemnik, wojownik, herold, złodziej, zabójca, czarodziej, piromanta, kapłan i anorektyk. Dobra. Zakończ tworzenie. Gramy. Dark Souls 3. Prepare to die. Generalnie nie mam doświadczenia żadnego praktycznie z Dark Soulsami. Moje doświadczenie dotychczasowe wygląda tak, że w jedyneczkę gram może 5 minut, albo nawet krócej i później szlag mnie trafił przy sterowaniu myszką i klawiaturą. W dwójeczkę gram chyba minut 20.
I spotkałem kilka razy trolla, pogromcę mnie samego i dalej poza te wiedźmy na początku chyba nie wyszedłem. Natomiast grałem w Bloodborne'a troszkę, bo do pierwszego bossa. I o dziwo zabiłem pierwszego bossa przy pierwszym podejściu. Co prawda walka trwa 20 minut. Dobrze, co tu jest? No gra jest taka, wygląda ładnie, chociaż szaro. Nagrobki jakieś wszędzie są i tutaj są nagrobki. Chwila, że co, że zaraz, to ja z tego wypełzłem? To ja nie umarłem jestem, tak? Nie będę pokazywać facjaty mojej postaci, bo boję się ujrzeć, co tam będzie pod hełmem. Przeczytaj wiadomość, sterowanie kamerą, czyli samouczek. Mam nadzieję, że gra nie jest za cicho, ale obawiałem się, że będzie za głośno i mnie nie będzie słychać. Ale ewentualnie może sobie podgłośnię trochę. Tak tylko troszkę. Okej, powinno być dobrze. <clears throat> Tutaj dusza nieznanego żołnierza. Okej, przyciski tu chowam. Okej, to już wiem, czym się używa. Tutaj chyba dwuręczne. Wygląda jak parowanie, blokowanie, cios. Dobra, a tym widzę... Okej. Tego pana ścięliśmy. No spoko. Tylko czemu w tej grze jest tak dużo trumien wszędzie? I o co chodzi z tymi duszami? Dusza opuszczonego ciała. Dusza opuszczonego ciała. Dusza opuszczonego ciała? Okej. Tak jak patrzę, to gra ma takie w sumie majestat pewnego rodzaju, ale te nagrobki... Łożeż pani, ja pierniczę się wystraszyłem. Dziadeka, tu trzeba uważać. Popielna butelka Estus... Aha, to jest to. No dobrze. Za wrogiem trafienie krytyczne. No nie trafiłem go krytycznie. Panie, hello. Hello. Uhu. O. Krytycznie trafiłem. Jezus Maria, już we mnie jakiś dziad strzela. A, tam jesteś bastardo. Tu już widzę dwóch.
O, jak nawet wyszło mi. Jaki zes. 160 obrażeń. Życie przedmiotu. Jak ładnie rozświetlone. Kopnięcie. Kopnięcie? Kopnięcie. Ni cholery nie wiem, jak tu kopnąć. Dobra, kopnięcia olejemy na razie. Zobaczymy coś dalej. Tooltipy. Zawróć. Proszę. Jaka normalna osoba zawróciłaby tylko dlatego, że zawróć? To jest jak z czerwonym przyciskiem. Kiedy jest napisane nie klikaj, to każdy kliknie. To tak jak powiedzmy koledzy albo koleżance mówicie nie odwracaj się, to się odwróci. A jak powiecie odwróć się, to się zapyta po co. I tak jest z tym zawróć. Więcej nagrobków, jakaś jaskinia, jakiś dziad tam. Jakieś placki krwi. O jest. No panie, co ja ci zrobiłem? Dobra. Ładnie wizualnie wygląda gościu. Ale trzeba go zabić. W ogóle fajne takie dźwięki są tych jakby kryształków lodu na nim. Muszę powiedzieć. Ja mam zazwyczaj takie podejście w takich grach niby trudnych, że zawsze staram się najpierw ocenić, oj, czym wróg dysponuje, czyli na początku bardziej defensywnie grać. O, co mi usunął? Co mi usunął staminę, czyli stamina unik, zabiera mi cios, wykorzystuje staminę. Jakiś power attack. O, tak jakby go zatrzęsło trochę. Okej, czy mogę to zniszczyć? Mogę. No panie, idź głupi jaszczurze.
Może bym dwuręcznym stylem go bardziej bił, ale boję się, że oberwę. Oj, z tarczą czuję się pewniej. Szybko, szybko, odpocząć, odpocząć. No panie, panie. Jak by go nazwać? Taką fajną lodową brodę ma. Może brodaczem? Lodobroda. <gasps> Jak mi piznął! Będę musiał koło dupy trzymać. Tak będę musiał obok dupy trzymać, że z jego dupą będę na ty. Łuska z tytanitu. Tylko że jestem prawie dednięty, kurde. Co to jest łuska z tytanitu? Ekwipunek. Napełniaj punkty życia, punkty skupienia. Strać duszę i wróć do ogniska. Służy do zdobywania dusz, ale że co? Klikam i zyskuję, czy... Przywraca połączenie z innymi światami. Ni cholery nie wiem, co to jest. Wygnaj upiora lub wróć do swego świata. Łuska wzmocnij transponowaną duszami broń do plus 4. A co to jest plus 4? Mój miecz. Hełm rycerski bardzo... O, gra nie pauzuje. Co to są te plamy krwi? O, chyba ktoś walcząc dwuręcznie chyba plackiem zaliczył glebę. Dobrze, no. Rozejrzyjmy się, czy tu czegoś nie ma. Myślałem, że zabiję się spadając stamtąd, ale na szczęście nie. Butelka jest pusta. To jest jakby blok. A to? O, zjada mi to skupienie. Nie wiem, czemu to... No dobra, i lecimy dalej. Życie i skupienie mi się nie odnawia. Zmiana broni, zmiana przedmiotu. Idziemy... Jezus Maria, co tutaj tyle nagrobków jest? Masakra jakaś.
Widoki spoko, wizualnie jest ok, mam jakość tekstur włączoną na najwyższe. Motion blur mam wyłączony, ponieważ nienawidzę w grach motion blur. Dla mnie wystarczy, że kręcę, to mi to robi za naturalny motion blur, a to co zazwyczaj dają, to takie sztuczne jest. O, jakaś wieża. Tam się przejdziemy kiedyś na pewno, a teraz... Co to jest? Rozpal ognisko. No super. Odpocznij przy ognisku. Odpoczynek 1. Czy mi śledzi ilość odpoczynków? Czy odpoczynków przy ognisku? Czemu mi przyłączył? A nie, to ja przyłączyłem. O, dobra, chodź tu, dziadzie. No, chodź tu. No chodź, bo pary chcę spróbować na tobie. Chyba. No, panie. Jak to pary stimingować w ogóle mogę? A. Dobra. A jak odpocznę, to czy przywrócę ich z powrotem? Co, pojawi się na nowo? Kurde, odpoczynek przywraca ich? Jakby więcej życia ma, bo nie pada. No. 91. Tam widzę wejście, to pójdziemy sobie górą, bo z góry zawsze możemy zeskoczyć w dół, a co to jest? Podczas sprintu skok, podczas sprint... Nie, chwila. Sprintujemy. A! Okej. Odłamek tytanitu. Co robi odłamek tytanitu? Wzmacnia broń do plus 3. Okej. Nie ma słowa transponowanej. Arba atak z góry. Chodź ja! Dziadzie jeden. Panie. Chodź, zatańcz tu ze mną.
No dobra, żyję. Czy to jest boss? A to jest duże drzewo, a tam jest wieża. Czy ja mogę iść na tę wieżę? Dotknij plamę krwi. Tu jakaś walka miała miejsce. No dobra. Dzień dobry panu. Zabierz miecz. Zabierzemy miecz! <clears throat> Sora. Ojej, on się rusza. Chciał mnie złapać. Jaka agresja, chłopie, co ja ci zrobiłem, żeby na to sobie zasłużyć? Co to u diabła jest za gówno brzydkie? Ja pierniczę. Plecy, widzę, mają jakieś problemy, jeżeli chodzi o uderzanie przeciwników za plecami. Masz dziadu. Giń! Dobra. Dziedzictwo o... Dziedzic ognia zniszczony. Choler. Żar przywrócony. Jaki żar? A właśnie, jakiś miecz tak poleciał? Wsadź w ogień. Aha, czyli co? Czyli... Ale jak tego mam używać?
Wsadź w ognisko kapliczki. W ognisko... Aha. To nie jest kapliczka chyba. No dobra, no. Lecimy dalej. Ładnie to wygląda. To muszę powiedzieć ładnie, w Bloodborne też tam widziałem, były takie fajne budowle, przynajmniej to Yharnam, Jarnham. Także majestatycznie to wygląda na pewno, chociaż chmurki są trochę takiej lipnej jakości z tego co widzę.